Będą aż trzy ośrodki wspierające osoby uzależnione od alkoholu i ich rodziny. W uroczystym otwarciu Centrum Profilaktyki uczestniczyli przedstawiciele władz miejskich, posłowie, radni oraz dyrektorzy wszystkich placówek, które pomagają i wspierają osoby uzależnione od alkoholu.
Każde miejsce, w którym możemy służyć pomocą, czy fachowcy mogą służyć pomocą, zwłaszcza w terapii uzależnień, no jest na wagę złota. No to należy tylko przyklasnąć, należy się ucieszyć. Bo to też świadczy o jeszcze jednym, że jest zapotrzebowanie, że ludzie chcą się leczyć. Wbrew pozorom to nie świadczy o tym, że jakby wzrasta ilość pijących, a dla mnie świadczy przede wszystkim o tym, że ludzie chcą się leczyć, że jest już tyle przykładów tych, którym się udało pokonać, zwyciężyć swoje uzależnienie, że nic tylko skorzystać z przykładu tych i skorzystać z takich miejsc jak to, przed którym teraz stoimy.
To ogromny sukces, że w jednym budynku będą znajdowały się aż trzy instytucje świadczące pomoc psychologiczną, terapeutyczną oraz socjalną. To Ośrodek Terapii Uzależnień i Pomocy Psychologicznej, Miejski Ośrodek Profilaktyki i Integracji Społecznej oraz Stowarzyszenie Rodzin Abstynenckich Zdrowe Życie.
Nasze stowarzyszenie przede wszystkim kieruje pomoc dla ludzi, którzy mają problem z uzależnieniem, ale nie tylko, bo w naszym stowarzyszeniu są także osoby, które nigdy nie miały takich problemów. Są rodziny, które po prostu chcą preferować zdrowy styl życia i uczestniczyć w zajęciach organizowanych przez nasze stowarzyszenie. Są to przede wszystkim formy zajęć takich terapeutycznych, wyjazdy w plener połączone właśnie z jakimiś zajęciami związanymi z terapią, ale nie tylko, bo także preferujemy zajęcia sportowe, rekreacyjne.
Wszystkie działania w Centrum Profilaktyki będą odbywały się pod fachowym okiem specjalistów i psychologów. Mają one na celu pomóc osobom z problemem uzależnienia. Taka kompleksowa terapia w jednym miejscu na pewno przyczyni się do zminimalizowania problemu alkoholizmu czy narkomanii. Koszt tej inwestycji to ponad 2 miliony złotych.